Elo! Dzisiaj akordy. Jak zrobić z banalnych bardziej rozbudowane 5 czy 6 trików, czy nawet więcej dzisiaj. Mam nadzieję, że znacie teorię muzyki. Akordy, durowy, molowy, bo bez tego nie ruszymy dzisiaj. Na pewno znacie przewroty akordów, bo ogólnie jak akordy są tak ustawione w swojej naturalnej pozycji, to z reguły jest to kaszana. Mamy też coś takiego jak otwartą pozycję i do tego właśnie sobie przejdziemy, że ja podniosę te dźwięki tercji o oktawę wyżej, tak, to przeniesiemy tutaj. Dźwięki z podstawy akordów przeniosę o oktawę w dół. Gdy wykorzystamy sobie na przykład akordy suspended, które polegają na tym, że jak mam sobie tutaj akord molowy i obniżę tercję, czyli środkowy dźwięk o pół tonu w dół, to mam suspended 2, jak podwyższę w górę trzymając się skali, to sus 4 i powiem tak, przy molowych raczej obniżamy w dół, a gdybym miał durowy, czyli to jest akord C-dur, to teraz zobaczcie, lepiej byłoby w górę pójść, bo te dźwięki byłyby blisko siebie, a jak one są tak, to te napięcie się fajniej buduje. Więc po akordzie molowym na przykład następuje suspended, bądź też odwrotnie. Najpierw mamy akord suspended, potem akord ten macierzysty, czyli molowy. Mamy jeszcze akordy sekstowe, czyli one polegają na tym, że tak rzadziej się o nich mówi jakoś, a nie wiem dlaczego, bo są zajebiście fajne. Czyli jak mam tutaj akord Is dur, to dodajemy tak sekstę, czyli kolejny dźwięk o tutaj, u góry. Septymowy mamy tak, że omijam dźwięk ze skali, ponieważ te jasne dźwięki to jest skala, tonacja, to jest wszystko w c-moll, czyli dodaję sekstę, czyli szósty dźwięk ze skali, szósty stopień, czyli w tym wypadku jest to F. No dobra, to sekstę tutaj dodałem i zobaczcie, idę też w górę, akurat tak się złożyło. Tutaj melodia na górze się buduje. Mamy te septymowe i nonowe i to jest też fajna sprawa, bo zobaczcie, wróćmy, chcę, żeby, o, tak, żeby było to wszystko widoczne, więc wrócimy sobie do wersji podstawowej tego akordu. Ok, tak, czyli mam akord tutaj Durowy, czyli omijam dźwięk ze skali i dodaję kolejny. Teraz mam akord nonowy, składa się on z 5 dźwięków i on wcale nie musi grać wszystkich dźwięków, bo może mieć na przykład dodaną dziewiątkę, czyli usuwamy tę septymę i po prostu jej tutaj nie ma. Taka jedna rzecz, że dźwięki blisko siebie, szczególnie w niskich rejestrach, mogą zabrzmieć źle. Zobaczcie, co tu się wydarzy. Nie, są zbite. Ale im wyżej są dźwięki, tym większa szansa, że będąc blisko siebie zabrzmią dobrze. I dobrze spisuje się zakończyć progresję na przykład akordem piątego stopnia. Już zaraz pokazuję, ale zobaczcie, jak sobie kliknę duplicate, to mi się to wszystko powieli, po prostu można tam skopiować. Nie? Łatwo będzie mi rozwinąć te akordy, czyli na przykład wykorzystać to jako lekką zmianę. Tutaj zaczynamy od C, czyli chciałbym wrócić do C dominantą, czyli takim dźwiękiem, który jest piątym, czyli tym trzecim dokładnie, czyli jak mam tutaj C-moll, to zobaczcie, do G wrócić, czyli do kwinty, do tego zamykającego ten akord, czyli jeszcze raz C-moll to jest dźwięk G, czyli tutaj na koniec zbuduję sobie akord, oj, G-dur. Nawet zrobimy tutaj krótko, dobra, G, pyk, G-dur, G-moll zrobimy. I zaraz wam pokażę jedną rzecz, co może być też ciekawe i wyjście poza skalę. G-moll, bo będzie to w kontekście skali, nie? Ale septymowy. Jak ładnie to przechodzi teraz do C dominantowy, ale można tutaj wyjść poza skalę, bo świetnie w molowych spisze się to, żeby skorzystać z dominanty durowej, czyli nie zakończyć akordem molowym, adekwatnym tutaj do przejścia tutaj, czyli na G-dur. Czyli G-dur to nie będzie, to po prostu B dźwięk, czyli H po naszemu. Wyjdziemy poza skalę, zrobi się niebezpiecznie, ale ciekawie. I można jeszcze na przykład wykorzystać passing notes, czyli jak mam sobie tutaj pomiędzy D i G jest duża różnica. Dodam sobie ten dźwięk Ace i F, to zobaczcie. Ale można też wyciągnąć te G i zrobić takiego pewnego rodzaju zawieszenie dla tego dźwięku G.
Rytm. No, mamy teraz co dwa takty, ale przecież akordy wcale nie muszą w ten sposób grać. Możemy przenieść tutaj to, ale wtedy bym raczej myślał o zachowaniu jakichś proporcji rytmicznych, czyli jak tutaj jest tak, to tutaj też bym pociągnął podobny rytm, bo ogólnie powtórzenia w muzyce to jest jedna z mocniejszych rzeczy, którą można wprowadzić, więc tutaj też dodamy ten sam rytm. Coś nowego, szybka, szybko. Na przykład zobaczcie, wybiorę inny dźwięk z akordu, Ace. Niewiele inaczej brzmi, ale trochę inaczej. Ale gdy wybiorę już D, jest spora różnica. F. A jak wybiorę ten dźwięk, dodajemy sobie na przykład tu septymę, nonę, usuwamy to, przesuwamy to oktawę w górę. Tu bym poszedł dźwiękiem w dół. Moglibyśmy tutaj też zagrać ponownie akord. Gdybym, zobaczcie, tutaj w ogóle nie, że to C, tylko poszedł sobie tutaj na przykład F, bo czułem, jakby tam fajnie schodzić miały dźwięki w dół. I możemy tutaj akordem septymowym zakończyć na przykład. Czyli akurat nie D dźwięk, tylko F. Tutaj zrobimy tak, że dźwięk w górę i znowu powrót. Blisko się utrzymamy. Tu, dum, dum. Z melodii. Co jak zmienimy rytm tego, że ten akord Ogólnie, jeżeli się da do przodu jakiś kolejny akord, to daje nam wrażenie napędzenia, szybszego czegoś. No i moglibyśmy tutaj nonowe, sekstowe. No może na przykład dajmy sobie sekstowy tutaj, do tego pierwszego, czyli mieliśmy C moll, sekstowy byłby z Ice. No to zobaczcie, wracamy. No i mógłbym C dodać kolejne, powielając te same dźwięki. Tutaj zobaczcie, jest tak, że są dwa dźwięki tej samej wysokości, więc nie ma aż takiej ciekawości. Więc jak obniżę to w dół oktawę, może być ciekawie. Może w ogóle bez Ace. Jeżeli chcecie nauczyć się teorii muzyki, to zapraszam do kursu Teoria muzyki od podstaw. Tam pokazuję, jak korzystać z akordów molowych, durowych, septymowe, nonowe, jak je dobierać, jak je tworzyć, jakie akordy występują w skalach zarówno molowych, jak i durowych i jak te skale tworzyć. Także kompendium wiedzy, kompendium wiedzy na temat teorii muzyki jest w kursie Teoria muzyki od podstaw.